Nowy numer LEGO Star Wars już w kioskach. Jesteśmy zachęcani, by lecieć w kosmos z Anakinem Skywalkerem. No polecam wam to, ale uważajcie, żeby czasem to nie był, wiecie, ten dzień, kiedy padł feralny rozkaz. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jest, w kioskach nowy numer LEGO Star Wars. Numer jest 111 na 2019, kosztuje 12,99 i byłoby wszystko standardowo, normalnie i tak dalej. Gdyby nie to, że dostajemy tu aż dwa prezenty, czyli Jedi Interceptora i jak nas przyzwyczaiła gazetka LEGO Star Wars, drugim prezentem zawsze jest druga saszetka, moi drodzy. Tak jest. W tej gazetce za 13 zł otrzymujemy aż dwie saszetki. Mi się akurat trafiła droideka. Jestem bardzo ciekawy, jakie typy wam się trafią. Ponieważ zapewne jest kilka dostępnych wariantów w tych kioskach, więc piszcie mi koniecznie w komentarzach, co wam się trafiło. Kurczę, nie pamiętam, czy Droideka miała u mnie recenzję, czy nie miała na kanale. Chyba jeszcze był tu ten okres, gdy gazetek LEGO Star Wars nie recenzowałem, więc chyba nie miała. Natomiast tu otrzymujemy takiego oto Interceptora oraz oczywiście gazetkę. To mam wrażenie, jakby była trochę grubsza, ale raczej, moi drodzy, nie jest. Czy gazetka nam się zaskoczy? Zaskoczy nas na pewno tym, że instrukcja jest na okładce. No mi się to nie podoba, bo ja lubię sobie wycinać te instrukcje. W tym momencie muszę ją wyciąć z okładki. No nie fajnie, nie fajnie. Znacznie fajniej, gdy ona była w środku i po prostu wycinaliśmy stronę. Mamy tutaj zwiat na Tatooine, mamy również oczywiście zagadki, quizy. No tutaj nic się nie zmieniło, ale przejrzymy, moi drodzy, czy na pewno nic się w gazetce nie zmieniło. No póki co bez zmian, ładny, długi komiks, ładne dwa plakaty, no ten to w szczególności jest całkiem ciekawy, z Darthem Vaderem. Moi drodzy, to ciekawe, nie, dobra, tu kolejne części zamienne, czyli jakiś quiz, prezentacja zestawu wyjątkowo akurat fajnego, jakiś ciekawy labirynt, no coś, co śmiało można by dać, może jakieś tu się znajdą gry na mój kanał Klocko Grał, gdzie gram w gry Lego. No i może, aha, dobra, już rozumiem, moi drodzy, dobra, okej. Nie, to oznacza w takim razie, że droideka jest w każdym numerze. No właśnie, zwróćcie uwagę, ja tu gadam ślepo, nie patrzę, o czym gadam. Czyli to jest w każdym numerze. Okej, mimo wszystko i tak uważam, że mogli ją dać w ten sposób załączyć. No osoby, które nie kupiły tamtego numeru, są trochę zdyskwalifikowane, moi drodzy. Instrukcja Interceptora już jest ok. No i drugi komiks, lot droida, moi drodzy. Jakie nagrody mamy w tym miesiącu do wygrania? 10 aż zestawów. Jest to ten juniorsowy TIE Fighter, mi się podoba, więc why not? Coś spoza świata LEGO, czyli reklama gry. No właśnie, skoro znów gadam o grach, wpadajcie na mój kanał z grami Klocko Grał, na pewno wam się spodoba. Jest również ankieta. Kolejny numer to wow! First Order Special Forces TIE Fighter. No cóż, ostatnio w gazetce XXL otrzymaliśmy TIE Fightera całkiem fajnego. Czy on go przebije? Ma ciężko, ma ciężko, moi drodzy, jednak zobaczymy. 28 listopada już kolejny numer. Dostajemy również dwie zawieszki na tyle. Jestem zajęty, nie przeszkadzać. Przyda się towarzystwo, zapraszam. Ciemna strona odejdź, jasna strona wejdź, moi drodzy. Dla każdego coś miłego. Jak prezentuje się natomiast sam zestaw?
Moim jeszcze pięknym marzeniem byłoby w ogóle, by w tych zestawach w środku była jeszcze gazetka, ulotka, w sensie instrukcja, ale to już bez przesady, moi drodzy. Cztery takie elementy fajnie, bo nie są jakieś częste. Dwa, przepraszam, jeden taki. Poza tym nie ma tu nic specjalnego, no dużo żółci, fakt. Taki jeszcze jeden transparentny, tak zwany przezroczysty dokładnie. Jakoś tak nawet mało elementów bym powiedział, ale moi drodzy, cóż, zróbmy sobie taki, wiecie, building na waszych oczach teraz i sprawdźmy, jak to faktycznie wygląda. No i moi drodzy, w całości zestaw złożony, czekajcie, złożymy również gazetkę, prezentuje się w taki oto sposób. Czy ma swoje plusy? Oczywiście. Czy ma swoje minusy? Również, moi drodzy. No przede wszystkim pierwszym minusem, który mi się rzuca w oczy, to jakoś tutaj te szyby, no nie za fajnie mi to wygląda. Tu od góry jeszcze ok, ale ta tutaj, no tak wiecie, kłóci się. Czy nie było takiego drukowanego klocka, który wyglądałby tu znacznie lepiej? No właśnie, a poza tym można było tak czy siak, uważam, tutaj pokombinować. Drugim wielkim minusem jest to, że wiecie, tu o ile jest ładnie w takiej pozycji, jakie powinno być, to tu nam się zgina trochę bardziej, więc musimy sobie to naturalnie wyregulować. Oczywiście tak średnio mam coś przeciwko temu, ale no gdzieś tam mniejszym, młodszym użytkownikom może to troszeczkę bardziej przeszkadzać, że one gdzieś tam mogą być nierówno i tak dalej. Ale poza tym ten zestaw już jest naprawdę fajny. Oczywiście gabarytowo też są tu pewne różnice w stosunku do oryginalnej skali. Gdzieś tam te nierówności są, no ale bierzmy pod uwagę, że to mikroskala, wszystkiego się tu ładnie nie da odwzorować. No jednak pojazdem jestem całkiem, całkiem zafascynowany. Jak mówię, kiedyś nie sądziłem, że mikroskala mi się w ogóle spodoba, albo że w ogóle będzie, wiecie, tutaj te mikropojazdy mi się spodobają. Zawsze, często na nie patrzę, może nie zawsze, właśnie często patrząc na gazetki twierdziłem, że no nie za fajne to. O tyle zawsze w budowie, po zbudowaniu wyglądają znacznie lepiej niźli na obrazku, moim zdaniem. Moi drodzy, tak to wygląda i również tak jest w tym przypadku. Nie jest to absolutnie zestaw roku, nie jest to absolutnie statek roku, a szkoda, mówię, przede wszystkim mi te szyby tu przeszkadzają, a szkoda, bo naprawdę mógł być super. Czekam zdecydowanie na TIE Fightera, który będzie w przyszłym numerze. No a cóż, my się dziś żegnamy. Pamiętajcie, jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, oglądać mój kanał gamingowy, gdzie aktualnie gram w The Force Awakens, Przebudzenie Mocy. Świetna gra, naprawdę warto tam wpaść, obejrzeć. A jak i również tutaj zobaczyć moje Star Warsy, moi drodzy, także wpadajcie wszędzie i lećcie do kiosków, jeżeli ten zestaw wam się podoba, lecz pamiętajcie, by uważać, w który dzień lecicie z Anakinem Skywalkerem. Bye!